Witam serdecznie, tutaj Extremum Game, kontynuujemy grę Cities Skylines. Ostatnio wybudowaliśmy dziwną drogę, autostradę w zasadzie, ale funkcjonuje to jakoś. Można to by było trochę zmodernizować, żeby to było wąskie po prostu, bo nie widzę sensu, żeby to tak wyglądało. Korki jak były, tak dalej są. Jedynie co to mogę autobusy dodać, no. Zburzę parę budynków. Małe, bo małe, ale będą mieszkalne obszary, bo tak sobie to wcześniej wymyśliłem. Coś w tym rodzaju. Nawet by można było tutaj walnąć biurowce trochę po tej części dookoła. Tutaj tak samo, dobra, zrobimy coś takiego. No tutaj zaczęli przejeżdżać i o to mi właśnie chodziło. Tutaj też biurowce, a niech tutaj też będą. Tutaj w środku takie zwyczajne domki. I tutaj domki. Tylko jeszcze wody nie ma. Ale woda będzie zaraz. Biurowce. No i okej. No już są korki. <laughs> Kurde, nieźle. Ale może nam się odblokuje ta droga. Takie moje gdybanie. No tutaj zakład pogrzebowy możemy wybudować nawet. Taki większy trochę. Dobra, tutaj powinno być ok. Wszystko, tutaj trupy już się zabierze z tych obszarów. Jak ze szpitalem to wygląda? No tak średnio bym powiedział, że szpital jest mało dostępny, to też może w jakiś sposób przeszkadzać mieszkańcom. Można tutaj walnąć taką przychodnię mniejszą. Tu mamy takie terytorium dosyć duże na zagospodarowanie właśnie sklepów. W tym odcinku właśnie tym się zajmiemy. No i trzeba to połączyć z autostradą. Dobra, jest. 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 Pięknie. Tutaj coś bym chciał zrobić, ale nie wiem, jak to zrobię. Tą drogę bym chciał połączyć z tą. Jest. I teraz tą z tą. Z tą, z tą, z tą. No i dobra, udało się. Tylko czy ja to dobrze połączyłem?
To chyba nie tak miało być. <laughs> No i dobra, niby coś takiego jest. Nie wiem, czy to jest w ogóle sprawne, w ogóle funkcjonalne i ogólnie czy to jest dobre. To się przekonamy po prostu. W sumie mogę wznowić tą grę, bo już tutaj nic nie będę burzył. Aha, tutaj nie jest połączona droga, także sobie ją szybko tutaj połączę, żeby to działało wszystko i funkcjonowało i jest dobrze, no. Nowe tereny nam się już tworzą powoli. Dobra, teraz tutaj poprzełączać. To jest akurat dobrze, to jest źle i tutaj już wszystko funkcjonuje. Okej, porobione. Także może będzie funkcjonować. Tutaj można takie dupne tereny po prostu porobić, kurde, sklepowe i tyle. No i spoko. Tutaj też możemy walnąć taką drogę. Drogę na razie donikąd, ale to miejsce już jest zajęte przez... Co to jest za budynek? To zwyczajny budynek sklepowy jest. Nie, to stacja straży pożarnej. A kto by to pomyślał? Dobra. No i pięknie. Dobra. Takie dziwactwa. Pyk, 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 pyk. No i jest woda. I mamy coś takiego dziwnego. Dobra. No i walimy tutaj tę sześciopasmówkę. No, to była droga inwestycja, powiem wam. A jeszcze niedokończona. Już jeżdżą, już jeżdżą, jeszcze tu nic nie ma, już jeżdżą. Tak im się to podoba. Tu dobra, walimy sklepy jak leci. Tu, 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 tu. No i będą budować sklepy, a czemu by nie? I tu będzie ogromny sklep. Tu będzie jeszcze dobudówka. Tu tak samo, tutaj obszar. A nawet tu obszar tak samo będzie jeszcze. Brakuje im rzeczy. Nie ma sprawy. Ja to wam pomogę. Słuchajcie, kolejne rondo robimy. Brak funduszu? Nie, jakieś miejsce zajęte.
No i prawie zrobione. I pięknie, no cudownie po prostu. Pyk, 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 pyk. Jeszcze nie wiem, co ja robię, ale coś robię, patrzcie. Patrzcie, jak się te budynki tutaj budują. Jest trochę za dużo, ale to się zaraz naprawi. No i dobra. No i tutaj kolejna droga. I mamy dziwactwo, które będzie funkcjonować. Może tutaj rondo walne. W sumie głupi pomysł to nie jest. Pauza chwilowa. Dobra. No i drogi są połączone jakoś i coś tu może się będzie działo lepiej. Takie trochę dziwactwo. Ktoś by mógł rzeknąć, rzec. Ale dobra. Trzeba zwiększyć ilość tutaj mieszkańców. No tutaj mamy takie jeszcze tereny, które zagospodarujemy w następnym odcinku. A ja z wami się żegnam. Trzymajcie się ciepło, cześć.